Nie. No.
Uciekam.
Mhm. Mhm. <laughs> Po co tu przyszliśmy?
Uciekaj. Matko Boska.
Przejąłem wieżę, czysto. O kurwa, zgubiłem go. Nie chcę was zabijać.
Jedna z kluczowych zasad. A luty były? A widzę, lata typ, no. O, typ koło mnie, no
I cię coś ukuje w dupsko.
O, typ koło mnie, no nie! Nie!
<laughs> Co ci się dzieje?
No typ koło mnie, a ja nie mam czym strzelać, kuźwa.
Gwałci?
Kurde mać. Uciekam.
Ja bля.
Blać.
No i tu jest stamina i też w sumie fajnie. W sumie na żywo też się niby kuźwa męczysz, nie?
No w sumie tak. <laughs>
<laughs>
Na przykład serwer na mapie Czernoruś, a drugi na, nie wiem, Esekerze i wtedy ja już nie znam mapy, albo na Pizgalsku, nie?
Zapałki zajebiste. No tu masz zwykłe DayZ, jak było kiedyś, za komuny.
Tak, za komuny. Tak. Ty, co tam leży? <laughs> To pierwsze słowa, ostatnie słowa przed śmiercią. <laughs> Ty, co tam leży? Dobrze, że nie ma tego znaczy auta.
No. O kurwa, małpa, ty pistolet wyciąga.
Kurde. Uciekaj, uciekaj. Uciekaj.
O, mam shotguna z jednym nabojem.
Ja, ale...
<laughs> Okaż się, chłop. O, biegnę za nim, strzelę małpę.
Dobra.
O kurwa, zgubiłem go. Nie chcę was zabijać. Kurwa, zginąłem, zabiłem jednego i zginąłem. Nie ma chłodnicy, nie?
Ja jestem... No.
Chłodnicę wyciągnęli, idioci.
Między zamkiem a mogiłą są te takie domki, nie?
Sosnowiec, no.
No i takie domki właśnie. Do mogiły się boję iść, bo kuźwa. Jestem full gearem, ale bez gunów.
Kuźwa, pieprzone lekomanki. O, batona znalazłem. No, ale jestem ustawiony do końca życia. No nie wiem, możesz lutnąć mogiłę, nie?
No tak, ale pytanie, czy tutaj <clears throat> nie spotkam jakichś zboczeńców, ale dobra, podchodzę.
<laughs> W lateksie.
<laughs> W lateksie, no.
Ja mam 100 metrów do cygańskiego taboru.
A, tam będzie, dobra. Stowa. Strzelają w mogile, ja pitole koło mnie. Chodzę do kościoła, tu mnie nie dotkną. Tu mnie nie dotkną.
Żebyś się nie zdziwił.
<laughs> Dobre.
On się tym zajmie.
<laughs> Nie, nie, to są głupie żarty.
<laughs> To mnie nie dotknie.
<laughs> To mnie nie dotkną.
Tak, no to tak.
Tak, tak. No, ksiądz. Tak, tak. Tu jesteś bezpieczny.
<laughs>
Dobra, na tych domach ty... Wiem, gdzie się spotkamy. W tym domu, gdzie chciał mnie zgwałcić ten gość. Bo wiemy, gdzie to jest, nie?
O.
Bo oni tak strzelają bardziej w centrum. A ja wiesz, tutaj to oni się raczej nie cofną. O nie, typ martwy. Ktoś wali do mnie. Uciekam. O, jak wali! Uciekam. Matko boska. Uciekam jak najszybciej, ale jestem tak obciążony.
Bo oni się strzelają tam. <laughs> Zajebiście, zapolujemy na małpę.
Weź se popij nalewkę jeszcze łyka. Dobra.
Nie, na trzeźwo muszę go wziąć.
Ja bym ich pominął, bo tak jak zgodnie ze zasadami Sunatsu, nie?
Ja bym ich zabił.
Nie podejmuj walki, która nie jest na twoich warunkach, nie? Jedna z kluczowych zasad.
Pieprzaj stamtąd, bo cię zabiję. Nawet nie piśniesz. <laughs> I cię coś ukuje w dupsko. Ty, połamałem zombiakowi kulosa z kuszy i się czołga.
<laughs>
Ale się czołga, ty, ale debil. To jest zamek, tu mieszkał Mieszko. <laughs> Mieszkał Mieszko.
Miosz...
<laughs> Mieszkał, tu Mieszko.
Tak, tak. Mioszką tu mieszka.
Przejąłem wieżę, czysto.
A luty były? Czy marce?
Nie.
Czyli marce. To tutaj można te wieżyczki lutować, nie? Jak się pamięta, gdzie są, bo tutaj już nie ma mapy, nie?
No.
I tam już można znaleźć złoto.
Tak. A jak ci się poszczęści, to i gówno. Okej. Biegam do Naderzyno.
Na Deżino to...
Nie, do Wysznoje. To na Wysznoje, no.
No. <laughs> Kuźwa.
<laughs> Jakie oburzenie, no to żyj.
<laughs> Ty, ale Zereno to jest tak... O Boże! Zombie, dobra. Nawet ja myszki, no to nawet nie wiem, co to jest. A, tam militarka, no, no, dobre.
Tam co kampiliśmy na Apexie, pamiętasz to?
Tak, Boże, jakie czasy, tak.
Ty, zapałki. <laughs> Mów mi Prometeusz.
Prometeusz. O Boże, to ja! To ja!
A nie, to ty, o Boże, zawał, to jest głupi.
<laughs> Ale bieg.
O Boże.
Rusza tą dupą, jakby kłaniał się. <laughs> Jakby zapraszał na często odwiedziny.
Tak, tak. Witaj. Witaj, kowboju.
Koboju.
To twoja klacz.
<laughs>
Patrz, kiedy ostatnio biegłeś tą ścieżką? No.
Matko Boska, nigdy. <laughs>
Właśnie badasz mapę, zapisuj, szkicuj sobie tam w zeszycie.
Tak, tak. Kupię mapę od tego, jak w Gothicu 1.
Koło... Najpierw mnie złapie ten Blodwyn, czy jak mu tam. I powie, żebym mu zapłacił.
No.
My to. Gdzie my biegniemy, to nie wiem, ale gdzieś tu dobiegniemy. Na stary chyba, tak?
Nie.
O, widzę przystanek Woodstock. Teraz Poland Rock Festival, czy coś tam. Ale to jest trochę wkurzające, że ja bym pojechał tam, ale no jak ma to trwać cały rok, to nie, to jest dla mnie przesada, ja mam swoją pracę na co dzień, nie?
Mhm.
Ale uszczeliłeś. Knura. <laughs> Ty mamy knura. Ja go potnę.
Ty, da się go do plecaka wziąć.
Serio? <laughs> Lis rudy.
Lis. Ciepły. Ciepły jest.
<laughs> Ciepły jest. Ej, to bardzo dobrze, bo wspieramy takie rzeczy. Pagorewka, co to jest? Porobo. Tu się porobić możemy.
<laughs> Po to tu przyszliśmy.
<clears throat> Typowe. O, patrz, świnia przed nami. Tutaj.
No ta wziąłem.
To ty? Ja pierdolę.
Jasny typ małpa przybiegła, czaisz to za nami.
Tak, Mosin prawdopodobnie, wiesz?
Jak ładowałem kuźwa bełta, to kuszy się. Jasne dupsko goblina.
Nie wiem skąd, ale to był Mosin, nie? Słyszałem.
O, no co ci zostało? Możesz najwyżej skoczyć na gościa.
<laughs>
<laughs> Wiesz.
A gdzie ty na terenie bazy zginąłeś?
No przy zombiaku pod wieżą.
No. A widzę, lata typ, no. A, wiewiórka, masz tu orzeszka. Wysmarowałem masłem orzechowym, przy samej górze tutaj wysmarowałem masłem orzechowym barierkę.
Mhm.
Może go popęd zgubi.
<laughs>
<laughs> Masło orzechowe.
Ja sobie wejdę tak jeszcze jutro, to wtedy sobie polutuję, jak będzie mało osób.
No ja też jutro se live'a od... O, czeka na mnie! Celuje na dole! <laughs> Czekał. Dobra, loguję się.
No to zrobi.
<laughs>
Po sobie smoke.